Witam. Dzień dobry.
Typowe. Typowe. Już tutaj obrażanie, że timeoutuję kogokolwiek. Nigdy w życiu kogo, nikogo nie timeoutowałem. Czy to prawda, że Demon zrobił ci loda w Wejherowie w dwa piętnaście? Nie. Żaden facet mi loda nie robił. I dziewczyna też. Ja czekam do ślubu. Ej, a czy zrobienie sobie samemu loda to masturbacja? Czy już seks? Obowiązek. <laughs> Obowiązek. Wobec samego siebie ma taki obowiązek. Dzięki za ósemkę. Każda ósemka będzie szła na spłatę kredytu. Dziękuję ślicznie. O, Poppy zajebiście. Dobry unit to Poppy, dobry unit. Zajebisty. W ogóle Poppy strasznie P.
Dobra jest, no.
Ile metrów?
Mega silna na linii jest.
Powiem, powiem, że jak się wprowadzimy. Zobaczymy.
Tylko zauważyłem, że ludzie grają tego Divina często na Poppy, ale nie wiem. Chyba pójdę w Gauntleta, czy nie iść, czy Divina robić. Z monety go się prokuje tego Divina w sumie, to jest O P. No zrobię Divina.
Pamiętaj pierwszy Bami Cinder.
A, no ta.
Nie daj się, nie daj się nabrać, żeby tego nie robić. Sarko będziemy utrzymywać? Nie, w ogóle Sarko mówi, że już bananem jest, nie? Wczoraj, wczoraj, mówimy, wczoraj mi mówi, że mu chcą rodzice chatę kupić, postanowiłem. Spoko, spoko. Wcale mi dupka nie boli. Czym, że nie grasz Ani? Bo się dowiedziałem, że ma, nie masz szesnastu lat.
Wbiła drugi level, to idzie. Dobra, Riven, bez Ignite'a.
No rzuć we mnie stuna zjebie, mały. No a ktoś mi wyjaśni ten flash? No kurwa! Wstrętne żółwie, no. Małe dziewczynki, żółwie w ogóle jeszcze, nie wiem. Co tu się dzieje w tej Lidze Legend? I zginął jeszcze. I jeszcze zginął. Żółw.
Padnę. Ja pierdolę. Padnę, czajcie. Kurwa! No co ja odpierdalam? Co ja odpierdalam, widzowie? Nie wiem. Chciałem skraszować. Overstay. No overstay, wiesz co? Tak jakoś tak... Wiesz, miałem tą level, level przewagi, miałem te miniony i sobie myślę, ej nie, no w minionach z levelem przewagi nie da rady. Dała radę. Dała radę. No dobra, nie ma dwóch summonerów, może będzie chciał Ramusik tańczyć.
Ciekawe, że Ramos lubi małe dziewczynki, nie? Przerwiesz mi kutasie, nie? No bo jesteś dziwką. Frajerze, na siłowni wypierdalaj, no. Nic tak nie boli, nie? Jak przerwanie T P K do bazy. Fat shaming? Nie. W żadnym wypadku.
Jest obita ta Riven. Chodź, chodź Ramusikiem, chodź tutaj żółwikiem, chodź.
Bambi in real life. Chcę pokazać mój świat.
Bardzo ładnie, super. Dziękuję.
Worldwide. Nie lubię spin. Nie bądź mi. Kiedy jakiś koncert Bambi ma?
Ja.
Ale zaraz palę małą dziewczynkę, człowieku, pa.
Tak z tymi dziewczynkami, ty.
No bo to jest mała dziewczynka.
No jest, jest, a tak podkreślasz to?
No ale co mam nie podkreślać?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Jak to mała dziewczynka jest.
No jest.
Czy tu będzie Riven?
Siła na linię jest na linii.
Elo! Niezły romota, Aszki. Z bota Manita przyszła, żeby rzucić W. A, bo to jest a, support. To fajnie, będą stuny leciały. Oj.
O kurwa. Co odjebałem za erkę, widzowie?
Ojej!
Kurwa! Zboczony kurwa, Gragas mi zgankował.
Zboczony Hektor pierdolony, wszystko jego wina.
Zboczony Gragol. Brzuszys, brzuszyskiem wleciał. Stary! Flash! Flash E R K. Weź i weź coś zrób. <laughs> Ja pierdolę.
Gdybyś młodości nie kreował się na geja, to mimo to grałbyś w L C S? <laughs> Co? Że wzięli mnie, że byłem gejem, tak?
Bez flasha R K.
Spoko.
Warto byś postawił. No mogłem, mogłem. Tylko nie chciałem oddawać, tak powiem, kontroli linii, ale no czasem może warto. W sumie, no tu bym mógł zwardować, to nie wiem, czy ten ward tutaj by mnie uratował. Ja po prostu dałem bardzo chujową erkę, wiecie? I on to od razu wykorzystał. O nie!
Cofnijmy sobie. Chociaż? Kurwa, jebać. Zmusiliśmy do życia T P K, jest zajebiście.
Nie! Nie! Kurwa, Sona na topie! No nie mogę, no! To Gragas, to Sona, no my bad, wiadomo, nie? Ale no kto by się spodziewał, widzowie? Słabo, słabo na tym top lane tu idzie mi tą popką, wiecie? Biutko. Ja też tą popką chyba nie umiem grać, nie wiem. Coś tu robię źle ewidentnie, nie?
Arquel robi najśmieszniejsze nie na polskim Twitchu.
Co robię najśmieszniejsze? Nie?
Nie.
Że mówię nie.
Znaczy takie nie! Kumasz tacze?
No bo nie chcę, żeby coś się działo, a to się dzieje.
No ja pierdolę. Czemu to E rzucam w taki sposób beznadziejny? A dobra, dostałem jeszcze tam.
Idę po Sonę.
Błędy powtarzać.
Co za ziomal? Ruf Babicze. Co go słucha? A, widzowie słuchają. Ale widzowie z wszystkiego słuchają.
Zjadłem scenę. Też mnie to śmieszy, jakieś takie losowe ziomy wchodzą i mówią, że są kurwa królami rapu. Co to jest? No dobra, no. Niech se będzie, nie? Heralda chcemy zrobić, czy nie chcemy?
Nie wiem.
Bo ja bym... Dobra, w sumie robimy Drake'a, ale no to już w sumie... Nie, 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 nie robię, nie robię, nie robię.
Jeszcze Lisowskiej brakuje na tym kanale. Będzie zaraz? Dobra, to zajebiście.
Nie wiem, kurwa, spanikowałem. Nie wiem, co odpierdalam z tym flashem. Nie, nie, bo, bo, tak szczerze, ja tutaj nic nie mogłem zrobić. Ja tu po prostu powinien się wypierdolić, tak po ludzku. I tyle. A ja nie wiem. Nie wiem co. Ten flash totalnie zwastowany, nie? Ale znowu też Sona u mnie. Powinniśmy tower na bocie brać. Heralda? No, Heralda to chyba właśnie nie. Aszka solówka z Riven? Pomóż Aszce. Dobra, żyje chyba.
Ale pomogłem, zajebiście. Anka stepowała.
Ja im nie pomogę.
Anka stepowała. A ty masz T P K? Nie miałeś?
Miałem, ale nie tepowałem. Nie miałem erki i flesza.
Uuu!
Biegnę, biegnę, biegnę tam. Wiecie, też by było może tak, żebym tam tepnął i nic by się nie stało. Nic, po prostu rozeszli.
No to git by było, nie?
No git, ale ja nie wiedziałem, że się wyjebiecie. Nie zakładałem tego od razu. Ja pierdolę, nie mogę się ruszyć! Nie! Ta Sona ją wyleczyła, kurwa! Ja jebie, wyleczyła ją. No nic, no nic. Zgridowałem. Padłaby, nie? Młotek. No zaproszenie do znajomych na Discordzie. Czy ja mogę przyjąć? Ale tak zupełnie serio, ja bardzo mało używam Discorda. Makusiowa. Nie, nie wiem, czy to, wiesz, taki symboliczny, jak Pokémon w Pokédexie mogę być, o, to w tej, w tej formie, ale nie wiem, czy to ma sens, nie? A, bez tepnę? Tepnę, tepnę, może? Tutaj pniemy.
Ja zaraz tam będę.
Jestem, jestem. Wpieram się w nich.
O kurde, złe kudałem. Co, padnę? No nie mówcie. Ta. Ja pierdolę. Hmm. Nie chcę tego, to już też się nasłuchałem. Naprawdę już mam dość tego. No już wolę to.
O kurwa, nie zmisuję. Fuck! A jeszcze nie ma tego upgrade'a, okej.
Nie wiem, czy potrzebnie wybiłem. A dobra. Mogę chyba przytrzymać tylko kołowrotkiem. Odstraszyć. Kurwa, no nie puszczę mnie. O ja pierdolę. O ja pierdolę.
Dobra, teraz jakaś... Teraz doskoza.
Czemu Ram... A wiem, że Ramus chciał... A, chciał dobrze, ale nie, nie mógł, nie mógł po prostu.
Ściszymy, ściszymy już teraz. Eee, tej kurwa zrobiłem tak. Słońca nie podbijesz kappa? Jak nie podbijesz słońca? Wystarczy w nocy polecieć, tak. Jak słońce śpi. Akurat fuj rel.
No. Tu tepnął, a tepnął. Go? Tepnąłem w chuj daleko z tyłu.
Idę, idę, idę. No widzę, widzę. No możesz iść, zobaczymy.
No ale oni gdzieś tam recallować muszą raczej.
Mogą też na mnie kampić, zobaczymy.
Mogą. Okej, tu był Gragas. Górą poszedł. A dołem?
O.
Jest, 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 jeden i drugi. Tam na dole, na dole, na dole, na dole, na dole, na dole, na dole. Tu zrecalluję niestety.
On nie rekolował jeszcze.
O kurwa.
O której się odpala Bruce, chciałem w końcu poglądać gameplay z Halo. Tak, gameplay kurwa z Halo. Pewnie chciałbyś po niego pożyczyć linki do kurwa zoofilskich materiałów. No, przyznaj się. Z zoofilu. O kurwa, mogę puszować, idę. No tak, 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 dawaj, dawaj, krzył, krzył. Trust, trust, raz w życiu zaufaj.
Dobra, sorry. O kurwa, ty one-shotujesz wieżę? Zginiesz. Albo nie?
Spierdam, ja już spierdam.
Ja też.
Zaraz mam furię. Może jeszcze podbijam sobie.
Ja se uciekłem. Nie wiedziałem, że one-shotujesz wieżę, stary. Ty kurwa, za tysiąc chyba zgubijesz. Zabrałem ci reda przypadkiem, ale dobra.
Raz, dwa, teraz.
O kurwa. Mogę go odpalić.
Nie no, kurwa, chujowo. Ten, ten Drake to jest mega gówno. Dziękuję, Sito. No i kolejny myśl mojego streamka, szybka ciekawostka. Karaluch może być kilka tygodni bez głowy, aż... Bez mózgu żyje? Karaluch? Normalnie? Kilka tygodni? I co, chodzi tako? Czy tylko żyje po prostu? Ciekawą ciekawostkę dałeś.
Chyba gone. Nie dadzą rady.
Nie dadzą. Ale słaby jest ten A I cover trochę. Wyczat mi się zwiesił. Już działa. Świeży. Nie, czasem mi się zwiesza, ale to muszę sobie popautować go. Wtedy się rzadziej to dzieje.
Czemu tego nie biorę do C D R-a? Jestem normalny? Dobra, muszę furię nabijać, ty.
Biorę to wie.
No kurwa mać, no! Ja pierdolę, czemu to musi być tak O P? Ej, baza! Nie zdążyłem przy szerki. czterysta obrażeń tylko niby.
Ja pierd... Nie, czyli nigdy nie byłem na redukcji Prince of Winter. Nigdy nie byłem. Na redukcji byłem, jak widziałem, co to jest siłownia. Wtedy byłem na redukcji. O!
Podbiegam. O. A niech ci nie pomoże.
Mam go. Ale teraz ginę niestety. Kurwa, lecimy drugi ekip. No ale to tam lecę. To obronię.
Hmm. Dobrze mija, dobrze mija, dobrze mija. Wszystko git.
Ej, pomożecie? O kurwa, nikt nie pomoże, nie? Ty! Wy! Zajebałem ją! LOL. Ja w szoku. Nie ma warda. O, tepuję, tepuję, tepuję. O kurwa! Strollowałem. Kurwa. Ja pierdolę. Mogłem cofać do bazy i tepnąć. Ja chciałem szybko zareagować, bo myślałem, że się tutaj teamfight wymyka spod kontroli. Oj, tak kurwa. Autoataczek?
Dobra, flash. Lucian.
No Lucjan tak skasztanił, jeszcze coś pisze. Stay behind Rammus. Kurwa. Ja pierdolę.
Nie widziałem na szczęście. Ja nie wiem, co mam kupić widzowie za item. Gargoyla chyba, nie? Zrobię. Czuję się bardzo squishy wręcz.
Kupuj, kupuj łańcuch. I wrzucaj na, na Ankę.
Nie, właśnie.
Albo na Gragasa.
Mm, jeszcze Gragas sali za milion bije, wiesz? A już mam fona, więc tym bardziej bez sensu.
O kurwa, coś fana zbudowało. To jest najgorszy item.
A! Czemu?
To jest jak po, po, po zmianach jest turbo słaby.
Potrzebuję jakiś temu na rezisty, co proponujesz?
Gargulca.
To też robię. Może jakiś arołek jakby dobry poleciał. Coś, coś, coś się ugra. To nie kurde, co z Baronem?
Spokojnie, spokojnie, możemy mi odpocząć, spokojnie.
Nie no, Arrowy w Riven to tak <laughs> bardzo optymistycznie, nie?
No kurwa!
Bardzo.
Fejsze kur... nie mam, nie mam smoka, nie mam smoka, nie mam smoka, mieć nie będę. Czemu my kurwa roła nie rzucamy po prostu w...
Nie wiem, ona zajebała w Riven Arrowa, a z mega daleko to jest...
Kurwa. To jest Anka z góry, Anka z góry, Anka z góry, Anka z góry jest tutaj.
Dobra, Riven.
Baza, baza. Moim zdaniem nie ma co to jest szargać, nie ma, nie ma co szarpać za szarp.
Dobra, no to ja mam T P K za trzydzieści dziewięć.
Kurwa baza, no, no przecież cofała dziwka jebana Aszka, mro, mrożąca królewna, no.
Ale nie da się tak łatwo cofnąć. Oni gonią nas, nie?
Zaraz cofnę, zaraz cofnę.
Barona wezmę, jak cofniemy. To chcemy oddać Barona?
Albo czekaj, dobra. To, to niech ktoś kurwa cofnie z was, uselessów, ja fury ma być.
Nie, pierdolić, bronimy tego Barona. Dobra, Baron, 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 Baron.
Ej, wiem co zrobię. Banshee, kurwa. Halo? Sklep?
Dobra. Z tego. Nie wiem, kurwa, strollowałem. No też mnie Aszka podkusiła tym Arrowem, kurwa. Przepraszam, no ale podkusiła mnie. To po co Arrowuję? Jak nie możemy zabić? Dla Połka to na Arrow. dwadzieścia sekund ma Arrowa? Nie no, to dwadzieścia na pewno nie. Że z czterdzieści. Jeszcze nie ma szesnastego. Znaczy no nie wiem, jaki ma cooldown masz dokładnie. Mam tepeczka. A dobra, i to i tak. Warusek, gówno to masz na ryju. Mógłby się zmyć.